No i teraz tak, drodzy widzowie, jak dobrze wiecie, byłem na wymianie opon z letnich na zimowe. Frajda z jazdy po, że tak powiem, na jakimś tam drobnym śniegu była i to jest <laughs> bezapelacyjnie, jeśli chodzi o jazdę na letnich oponach. No ale jeżeli chodzi tak na dłuższą metę, gdzieś tam jazdę w trasę i tak dalej, no to wiadomo, że to nie jest do końca bezpieczne. Jak wiadomo, wiecie, mam rodzinkę do przewiezienia, ale nawet i dla własnego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa także innych uczestników ruchu, postanowiłem, że zainwestuję w nowe opony. <clears throat> No i wiadomo, rozstrzał opon, jak i cenowy jest no po prostu różne. Od opon no-name jakieś, o których nazwach nie miałem zielonego pojęcia, tak opony także jakiejś tam niższej półki, po klasę średnią, po premium i premium plus i tak dalej, i tak dalej. Jak zwał, tak zwał. Jeśli chodzi o opony, które ja kupiłem, czyli Dunlop Winter Sport 5 o rozmiarze tak jak były letnie, czyli 255/40 na 19. <clears throat> No, opony zostały, że tak powiem, założone. Niestety nie udało mi się założyć ich, znaczy relacjonować ich wymianę. Udało mi się jedynie, jeśli już z tajniaka, tak powiem, cyknąć, no kilka, z 3-4 może zdjęcia. Ale jeżeli chodzi o opony, no teraz jak widzicie, śnieg mam w pełni i temperatura jest minus 2,5 stopnia. No i co mogę powiedzieć o tych oponach? No po prostu opony są przekozak. Czy to ruszanie, czy to hamowanie, skręcanie, wchodzenie w zakręty i tak dalej. No po prostu opona gryzie śnieg jak szalona. Wiadomo, że jeżeli człowiek się postara, to i można, że tak powiem, wprowadzić w poślizg auto i tak dalej. Ale jeżeli się jedzie, no ja specjalnie nawet, jakoś tak szczególnie, no nie jeździłem zachowawczo, tak żeby sprawdzić o granicy wytrzymałości tej opony i naprawdę, uwierzcie mi, jest bardzo ciężko sprowadzić, żeby ta opona była wprowadzona w poślizg. Wiadomo, że śnieg, czy tam niższa temperatura i tak dalej to jedno. Natomiast na lód nie miałem jeszcze okazji, no ale wiadomo, że na lód nie ma mocnych. To już raczej żadna opona nie daje rady, no prócz kolców, tak? Ale zwykła, cywilna, uliczna opona, no to nie da rady, że tak powiem, na lodzie.
Na pewno w jakimś tam stopniu wszystko zależy od mieszanki. Im opona jest miększa, tym może bardziej jakoś się klei do tego lodu. Ja na chwilę obecną z tych opon po prostu jestem zadowolony. Ani kontrola trakcji, ani ABS się nie zapala i tak dalej. Mówię, jeżeli jakoś tam się szczególnie, no powiedzmy, no nie szaleje, ale i też szczególnie nie uważając, naprawdę bardzo trudno jest ją wprowadzić w jakiś tam poślizg. Dlatego, no mówię, jestem z tego bardzo zadowolony. Tak jak widać, mam tutaj śnieg, a opona się rozteguje bardzo, bardzo ładnie. To, co tak pikało, to płyn do spryskiwaczy, który mnie się skończył. No i z opon naprawdę jestem bardzo zadowolony. Teraz jadę 80 na godzinę. Hamuję. I proszę bardzo. Nie mam pytań. Nie mam pytań, nie ma odpowiedzi. Opony, aż kurde mać. <clears throat> Opony są naprawdę bardzo, bardzo zacne. Jednak wydać więcej, wydać raz a porządnie, a przynajmniej macie świętą, świętą głowę, święty spokój, że się nic nie wydarzy. No i tymże optymistycznym akcentem trzymajcie się do następnego razu. Cześć.